Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie. Ze mną jest Oskar. <clears throat>
Jestem właśnie z Matim i teraz będziemy nagrywali Slither.io.
Tak jak widzicie na ekranie. Nick to MatiX 09. Skina mamy takiego fajnego PewDiePie'a. No dobra, to zaczynamy. Kto pierwszy jedzie? Ja.
No ty weź.
Dobra. Jestem słaby. Nie no, nie może jak się rekord.
Dobra, jedziesz.
Dobra, lecimy.
Mam nadzieję, że dojedziesz do 10 chociaż tysięcy.
No nie wiem.
Na razie mój rekord to 25.
No. Dobra, czekaj, pato.
O, masz jednego wężyka. O, sam się dedłeś.
Kurde, dobra. Teraz ty gra.
Dobra. O, czekaj, ja walę na tej.
Dobra. Dobra. <laughs> Nie.
Szybko! No nie, kurde! Nie zdążyłem wykierować.
Czekaj, weź jeszcze raz. Gramy jeszcze.
Nie, wolę tym grać.
Dobra, to graj. Bo my na laptopie akurat nagrywamy, to wiecie.
Trudno się gra myszką, mi lepiej się gra tu.
Na tym. No.
No.
Chociaż ty dokąd to wiesz.
Gdzie są wężyki? Kurde, ja chcę żreć wężyk.
No. Jemy.
Mamy brak wężów. O, mamy jakie...
Wszystkie. O, jest jeden, tam jest. Nie.
No co to za węż?
Uważaj. No, głupi wąż.
A zielone kropki lecą z niebieskiego.
No właśnie.
Ale jedziesz, jedziesz.
Czekaj, bo ja teraz... Ja zawsze sobie lubię...
O kurde.
Co to jest?
Złap to, złap to!
Nie, bo ja zawsze nie umiem złapać. Na telefonie to umiem złapać.
No, ja też.
A telefon jest w naprawie.
No niestety.
Niestety, bo wirusy są wirusy. Myślę, że dacie chociaż parę łapek w górę i subskrypcji. Bym się ucieszył z tego, bo wczoraj dopiero założyłem kanał, to wiecie, nie? Trudno, trudno. Filmik będzie tak z 10 minut, coś tak.
A może nawet dłużej.
Nie no, z 10 minut max. Oh. Tak, więc jutro nagramy GTA piątkę oczywiście. Na PS4.
I też będziemy grać na zmianę.
Tak, na zmianę będziemy.
Na PlayStation.
Tak, PlayStation 4. Na razie mi idzie dobrze.
No, ale złap tego węża, bo jesteś na razie mały. O, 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 o! Tego, tego.
Tego, jest!
Wow. Szybko, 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 nie. Jadę, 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 ale jestem duży, nie.
I już masz fart. Już masz farta.
Ale farcik.
Już masz, Mati, farta. I już cię ma.
Ale.
I zjedz te resztki, co zostały, bo nic nie zostanie.
Resztki, co zostały.
Za ile masz? Ja cię już 1000.
Nie.
A tam i tak nabijasz więcej.
Może. Nie no.
Ile? Jest 2.
Dwa kafle są, dwa kafle, cieszę się.
Mam nadzieję, że dojedzie do 10. O, zabij, zabij.
Nie. Bo my...
Bij tych większych, te małe pipki.
<laughs> My niedługo będziemy też challenge nagrywać, na przykład banana challenge czy
Challenge banana włożyć pół banana do ryja.
do twarzy. <laughs> Dobra, jak tak to
Przyłożyć do oczu cebulę. <laughs>
nie, będziemy robić na przykład wasabi challenge, nie wiem. A nie!
Aj, przysprintował ci.
No, dobra.
Nie.
Teraz ty?
Teraz mam nadzieję, że reklama minie.
Nie, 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 nie. Weź, kurde.
Skipet.
Skip ada weź. <laughs>
A dobra. Dobra, dobra.
Nie, nie, jak ja nienawidzę reklam.
O. Ja też nienawidzę, wkurzają mnie.
No wiecie.
Może zdedam większego, może będę większy niż ty.
Jak coś, to my mieszkamy tak,
Ostrzegam, że może.
w Gnieźnie mieszkamy.
Jak widzicie, no nie możecie widzieć,
No znowu cię zabili.
jak to się stało, nie? Nie mam pojęcia, jak oni to robią.
Znowu. Dobra, ostatnia gra i my już będziemy niestety kończyć.
Spróbuj, no, dopiero 4 minuty. No, nie, 5, dobra, 5. No, ale witamy, będziemy was witać w następnym odcinku.
No właśnie.
No kurczę, coś ci nie wychodzi ta gra i masz węża, ale zwiał ci, zwiał ci.
Dopiero mam 13. Kurde.
Ja sobie zjem żelki. Bez żelków nie ma frajdy.
Oczywiście mleko duszki. Dobra, po tej grze będziemy kończyć.
Pomarańczowy.
Ej, daj mi jednego.
A później wejdzie zielony.
O.
Nie, zielony nie.
No, wiecie. Nie.
Nasz kolega.
Nie. Nie. No to spoko loko. Nie. I dobra, no. Wracamy teraz.
O Boże, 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 złap go, złap go.
O, Boże, Boże, Boże. Patrzcie, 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 patrzcie.
Please, please.
Ale przyspieszenie ma.
A?
Nie, ja się go boję, ja się...
Nie, nie zwie. Nie! Kurde.
Dobra. Na dzisiaj już kończymy, więc cześć.
Następny filmik już.
Subskrypcję zostawcie i lajka. Dziękuję i na razie. Do jutra.